W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was niewidzialnego chowanego. Widzowie będą musieli wybrać skiny, których po prostu nie będzie widać na tle jakichś przedmiotów. Czyli tak naprawdę oni wtopią się w tło. Ale zanim przejdziemy do tego odcinka, słuchajcie, pod ostatnim odcinkiem zostawiliście 10 tysięcy łapek w górę. Jak możecie tutaj zauważyć. I umówmy się tak, że jeśli znowu będzie 10 tysięcy łapek w górę pod tym odcinkiem, robię chowanego, ale będę oszukiwać. I będzie to chowany na 50 osób.
10 seconds later.
A więc widzowie, dzisiaj przed wami niewidzialny chowany, jak możecie zobaczyć, każdy widz ma ubrany takiego skina, żeby wtopił się maksymalnie w tło. Tutaj jest nasza mapa, na której będziemy się chować, także macie 30 sekund na schowanie. Od teraz lećcie się chować, a wy widzowie macie 5 sekund, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybować ten kanał z dzwoneczkiem. Panowie, do chowania, bo was zaraz znajdę. Osobę, którą znajdę jako ostatnią, wygrywa PSC-ki, także chowajcie się dobrze. Ja tutaj muszę tych budek troszeczkę pilnować, żeby nie powchodzili do środka. A więc widzowie, ja mam 35 minut czasu na znalezieniu 50 osób, dokładnie na 49. No i zaczynamy. Ta mapka, no można powiedzieć, że jest to taki kasztel. Kasztela w Fortnite już prawdopodobnie nie ma teraz aktualnie. No i słuchajcie, o, ty, w tej wodzie to się jakoś powoli chodzi. Co tu się dzieje? Także widzowie, 50 osób do znalezienia i osoba, którą znajdę jaką ostatnią, wygrywa PSC. Okej, wchodzimy tutaj do środka. Wydaje mi się, że w takim dużym domu będzie bardzo dużo osób. Czy kogoś tutaj mamy, panowie? Czy ktoś tu z was jest? Ej, nie ma tu nikogo. Tu nie ma nikogo. Tu nie ma nikogo. Ej, co jest grane? Ja myślałem, że tutaj będzie najwięcej osób, a okazuje się, że nie. Gdzieś tutaj jest 50 osób. Ja też muszę uważać, bo oni mają bardzo podobną kolorystykę, no nie? Ja nie wiem, czy tu są jakieś ukryte spoty. Jak tutaj są ukryte spoty, no to mam przegwizdane, tak szczerze. Dobra, o proszę, dobra, widzimy pierwszą osobę. On mnie nie widzi, idziemy powoli, powoli, powoli. Jednak mnie chyba zauważył. Jestem ciekaw, koło ilu osób przechodzę sobie tak, o wiecie, ej, on tu gdzieś był. O, dobra, mamy pierwszego, siema byku. Co to za nick? God, get, god albo coś takiego. Pozdrawiamy tutaj pierwszą osobę. Jeszcze tylko 48 osób. Czy ktoś tutaj jest w statku? Ej, co jest? Co to ma być? Ja nie mogę. Ej, to jest chyba najlepszy spot na tej mapie. Pozdro. Oj, ty. Proszę się nie, no proszę się nie ruszać. Przynios. Pozdrawiamy Przyniosa. Lecimy dalej. Dwie osoby znalezione. Czy kogoś tu mamy? Nie. A mamy, mamy. Siema, kolego. Jak on sobie chilluje w ogóle bombę. <laughs> Siema. O, patrzcie się. Patrzcie się. Siema, byku. Kolejnego mamy chrupki, chrupki z lekami, pozdrawiamy. To jest w ogóle właśnie koralowy kastel, w sensie te wszystkie tutaj domki, no nie? Kolejny, ej, nie było go widać. Dajcie znać w komentarzu, czy widzieliście go na początku. Ja go na początku w ogóle nie widziałem, ale dobry, dobry. To jest właśnie niewidzialny chowany. Oni mogą używać skinów takich, których będzie... <laughs> Ten ziomek, co tu stoi, patrzcie się, co fontannę robi. No byku, jak ja cię muszę zostawić chyba tutaj. Masz tutaj być do końca, dobra? Okej? No. Zrozumiałeś? Zrozumiałeś. Proszę tak stać. Sprawdzimy, czy on tutaj będzie. No, <laughs> ale to jest świetne. No, jakbym był może troszeczkę, nie wiem, no wiecie, taki fiu, to bym może pomyślał sobie, o, rybka stoi. Ale jako że ja sam mam rybkę, no to nie dałem się nabrać. Idziemy wyżej.
Patrzcie się na tego ziomka. Jak ty tu wszedłeś? Ej, tu się da tak... Jak on tu wszedł? Przesuń się, daj mi tutaj wejść, daj mi tu wejść na chwilę. Ej, tu się da tak... Ej, co to jest? To jest zepsute. Tak się w zwykłej grze też da? No nic nie widać. Da się tak? Siema. Cześć Tony, piękna miejscówka. Ej, szczerze myślałem, że tutaj, no chłopaki, no kolego, jakbyś miał niebieskiego skina, nie szarego, to by było dużo lepiej, no nie? Byłoby dużo lepiej. Staryba, pozdrawiamy mojego moderatora. I tak, teraz powoli, bo oni naprawdę mogą się tutaj na różnych krańcach chować. Mogą tutaj jakoś powchodzić. Tu nie ma nikogo, nie ma nikogo, nie ma nikogo, nie ma nikogo. O, ej, myślałem, że to jest ziomek, że tutaj biega ziomek, a to jakaś mewa. Ty, idź stąd, tam ktoś... Tu, <laughs> ale jaja. Chłopie, ja cię przez przypadek zauważyłem. A, jest tu, dobra. Myślałem, że mi zniknął. Co tam? Wydajesz jeszcze kogoś, że tam ktoś jest. No wiesz co? Limonor! Limonor, ty gościu najgorszy. Chłop wydał ziomka, no nie! Patrzcie się, on wydał tego ziomeczka. Byczku, będę miły dla ciebie, dobra? No muszę być miły dla niego. Idź się schować jeszcze raz. Nie wolno wydawać, no panowie, no co to ma w ogóle być? Jakieś jaja sobie robicie. Lecimy dalej. Dobra, chodźmy z tego, chodźmy dalej. Mam nadzieję, że tam nikogo już nie było, wiecie, bo jak kogoś nie znalazłem, no to będzie lipa. Ja się wyciszyłem na chwilę na Discordzie. Zróbmy tak, że jeśli tutaj będzie 10 tysięcy łapek w górę, to robię chowany, ale oszukuję, widzowie, oszukuję na chowanym. A jak to zrobię, to wam, no to zobaczycie po prostu w kolejnym odcinku. Lecimy dalej, lecimy dalej. Tutaj w tym pniu ktoś może być. Jest ktoś w pniu? Ej, ktoś tu... A nie, bo tutaj jest wejście. Ty, jakby ktoś miał brązowego skina, no być może bym go nie zauważył. 8 osób znalezionych, lecimy dalej. Czy tutaj ktoś w tym, w środku? Nikt, nikogo nie ma? O, tam mamy ziomeczka. Ty, no panie kapitanie, proszę wrócić w ten portal. Proszę tutaj szybko wrócić. Nie ma takiego. Dobra, wejdźmy sobie tu. O, to jest ten ziomek, któremu pozwoliliśmy się schować. Sorry, anonimowy. No kolejny, ale ten ziomek ma pecha. Kolejny go tak naprawdę zlikował, że tak powiem. Patrzcie się na ziomka. O, to jest ten ziomek. Panie kolego, nie wolno oszukiwać. Chodź, chodź tu na chwilę. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź blisko mnie. Czemu oszukujesz, byku? Co jest z tobą? Co jest z tobą? Patrzcie się na tego ziomka. <laughs> Nie, ja nie mogę. Herros, nie rób tak. No ja nie mam pytań, ogółem nie mam pytań. Ogółem nie mam pytań, byku, no jeden z lepszych spotów tak samo, no ale Kubiks, karma Kubiks, no trudno, no nie udało się teraz. Lecimy dalej, 12 osób znalezionych, coraz więcej osób. Ej, a weźmy sobie tak zaczytujmy. <laughs> Czy ktoś tu jest? Ktoś tu jest, nie? Ej, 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 tam za kaczką? Nie? Nie ma, dobra. Lecimy dalej. Ej, czy my byliśmy na tym budynku, czy na tym? Bo już w sumie tak naprawdę wam powiem, czy nie pamiętam. Lecimy do tego. A, byliśmy tutaj, bo tu jest ta ryba. Ryba, stoisz dalej, będziemy cię pilnować. Pamiętaj o tym. Czy ktoś za tym się chowa? Nikt. Czy ktoś tu się chowa jeszcze na tych obrzeżach jakoś? No i proszę, no i proszę. Ej, panie koleżko, zapraszam tutaj na dół. Zapraszam. Dobra kryjówka, no ale... Bamboleo, no nie tym razem, nie tym razem. Może na kolejnym chowanym się po prostu uda. Lecimy w miejsce, w którym nas jeszcze nie było. Tutaj będzie dużo ludzi, tak obstawiam. Jak tu nie będzie nikogo, to wychodzę z tego odcinka.
Dobra, nie ma nikogo, nie mam pytań, nie mam pytań, nie mam pytań. Nie wiem jak wy, ale ja bym się tutaj schował, no bez jaj, no to by była pierwsza kryjówka dla... Aha, no bo w sumie jakby to była taka wiadoma kryjówka, no to tak by było, wiecie jak. Ej, a tu mi się wydaje, że byliśmy, ale to było chyba w innym miejscu. Cześć game, siemaneczko. Tu chyba byliśmy, ej, czy to jest ten sam dom? Aha, to jest ten sam domek, witamy kolejnego kolegę, Patryk Royal, siemaneczko. Tutaj też tak mogli powchodzić, musimy popatrzeć tak naokoło. Tam ktoś jest? Nie ma, tu. Tutaj, tutaj nie ma, nie ma, nie ma. Sprawdźmy tutaj dół. Też nie ma nikogo. Zastanówmy się, gdzie ja bym się schował. O, widzę tam jednego ziomka. <laughs> Siema, gościu. Ej, no, czemu on nie dostaje? Witamy pana Bile. Siema, panie Bilo. On wyszedł stąd, być może ktoś tutaj jeszcze jest. Ty, to jest ziomek? To jest ziomek, jak on tu wlazł? Jak on tu wlazł w tą muszlę? Jeszcze jeden <laughs> Ja bym go nigdy nie znalazł. Patrzcie, jakby nie to, to bym go nigdy nie znalazł. Nie mam pytań. Ej, to jest oszustwo. W sensie, no to co ja robię, <laughs> trochę oszukuję. No ale taką mapę dostałem, no to co ja mogę zrobić? No widzowie, musicie mi wybaczyć. Czy ktoś na tych obrzeżach tutaj? Zobaczmy jeszcze tu. No ma nikogo. O, jest ziomeczek. Niebieski, piękny skinek. Czy ja koło kogoś przyszedłem? Tego jestem ciekaw. Sprawdźmy sobie tutaj. Okej. O, mamy dwójkę. Ty bliźniaki! Bliźniaki, jak to Multim z Ilmingiem pewnie. Multim z Ilmingiem się tu chowają. Panie Bananku, panie Bananku, proszę tak nie robić. Lecimy, 21 osób znalezionych. Jestem na dobrej drodze do zwycięstwa. Mam jeszcze 25 minut, także na spokojnie, powolutku, pomalutku. Johnny Wick, byczku, co to za miejscówka? To było wiadome, że ktoś tu będzie siedział. Czy ja już tu byłem? Ej, ta mapa wygląda, jakby była wszędzie taka sama. W sensie bardzo podobnie wygląda. A właśnie, zapomniałem o jednej rzeczy. Zaraz wam pokażę dokładnie, o co mi chodzi. <laughs> Oni nie wiedzą, co ja tutaj robię. Może na tych, właśnie, może na palmach ktoś siedzi. A tutaj ktoś? Czy tutaj kogoś mamy? Czy w to da się wpaść? Nie da się, tu nie ma nikogo. No panie, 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 ty, a w to się da wejść tak samo? Patrzcie się, w to się... Nie, nie, nie da się. Ale gdzie niegdzie się da. Ale dobra kryjówka, dobra kryjówka. Lecimy, lecimy dalej. Tutaj nie byliśmy, w sensie byliśmy, ale tu nam ziomek zwiał. Musimy bardzo dokładnie patrzeć, bardzo dokładnie, bo oni mogą być tutaj wszędzie. Tak jak pan Kółeczko, panie Kółeczko. No nie tym razem, nie tym razem. Lecimy za kamieniem, kogoś tu mamy. Nie mamy nikogo. Tutaj na górze nie ma. Dobra, widzowie, mam pomysł, mam pomysł. Czy tu ktoś jest? Podglądnijmy sobie, nie ma. Jest. Siema, byczku. Dobra. Elo, Matixel, siemaneczko, witam. R Matixel, no kto jest w drużynie R, no to jest przegościu. Wejdźmy sobie, ty, tylko czy ja stąd wyjdę? Czy ta mapa mnie nie zbuguje, jak ja tam wpadnę? A ktoś tu jest. Panie Choinka, proszę, spróbuj wyjść stąd. Czy ci się uda wyjść? Uda, dobra, no to możemy tam wejść.
<laughs> Dzięki. No sprawdźmy, sprawdźmy, bo tu mogą siedzieć. I proszę, pan Kółeczko, kolejne te kółeczka to ja nie wiem. Co. Panie Kółeczko, proszę tutaj do nas przylecieć. O, dobra, Adam, sprawdźmy. Dobra, tu mamy gejzery i o to mi chodziło wcześniej, że tutaj tym gejzerem da się wylecieć w różne miejsca. A więc możemy sobie wlecieć na przykład, ja bym wleciał tu i bym się schował na takiej palmie. Oczywiście jakbym tam umiał wlecieć. Dobra, 27 osób znalezionych. Gdzie nas jeszcze nie było? Nie było nas jeszcze w tym miejscu. No bardzo proszę, niech tutaj ktoś będzie. Dzień dobry. Sprawdzamy bileciki. Czy to bileciki do kontroli? Bileciki do kontroli. <laughs> Panie parówka. <laughs> O, nie ma tu nikogo, tu nie ma nikogo, tu nie ma nikogo, tu też nie ma nikogo. Ty, coś mnie tu trzyma. Tam ktoś może być na górze? Tak, ale zgadłem, ty. Tak sobie powiedziałem, tam ktoś może być na górze i proszę. Ty, w skrzydło też się da wejść, no to jest kolejny tutaj niewidzialny skin. Kolejny niewidzialny, pani kotka. 31 osób. O i pan, no i patrz jak się wydałeś, ziomek, patrz jak się wydałeś. No Biggs, ja w ogóle zapomniałem, że do rekina się da wejść, a w rekinie mogą być, w rekinie mogą być. O i są. Siema. Co tam słychać? Jest dobrze czy nie? Nie, nie jest dobrze? Też tak myślę. <laughs> Pozdro anonimowy. A ja myślałem, że tutaj większa dziupla jest, a tutaj tak malutko. Kiepsko, kiepsko, kiepsko. W ogóle no, mieli mało czasu na schowanie się, więc... Chociaż nie, mieli dużo czasu w końcu, bo ja jadłem obiad. 17 osób, 16 osób dokładnie. Powoli zaczynam tracić nadzieję, że w ogóle kogoś jeszcze znajdę, bo zostało mi dosyć O, coś mi urwało neta. Zostało mi sporo osób, a mało miejscówek do szukania. Czuję, gdzie mogą być. Wejdźmy sobie tutaj do tej pokrywy. No i tu będzie nam potrzebna O ty choinka. O ty choinka. O ty oszuście jeden. O ty oszuście. Lecimy sprawdzić, co to za gościu. On tutaj był. Musi tu być. No nie, no panie gościu, gościu. Hadowny, hadowny. Co ty robisz, byku? Jeszcze ktoś tutaj może być, a po tym się tak da chodzić. To jest hit, że tak się da chodzić po tym. Ja nie wiem, to nie powinno tak być. Zejdźmy na dół. No i mamy jeszcze jednego. Siema, czuczuni. O, ty, ale fajnie kolorystycznie dobrałeś. <laughs> Loser, no ty loser, dokładnie tak, I am babcia, ty loser. Ja nie bez przyczyny wziąłem sobie balony, widzowie. Używamy dzisiaj balonów zamiast tych gejzerów i patrolujemy teren. Tak robimy, patrolujemy. Czy ktoś tutaj się nie schował na jakichś palmach? Wiecie, o co chodzi. Nie widzę nikogo, ale tam ktoś będzie, na bank. Dobra, no jestem ciekaw, czy tutaj ktoś jest. Ej, no, byłem przekonany wcześniej, że ktoś będzie tutaj na tej miejscówce. I jest, ale nie na tej, tylko na tej obok. <laughs> A, Mordero! 37 osób znalezionych, jest naprawdę coraz lepiej. Tutaj ktoś? No i proszę, witamy, witamy pana kapitana. W sumie z tymi balonami to fajny pomysł znalazłem, tak szczerze. Okej, wydaje mi się, że tutaj w środku nie byliśmy, bo tą rybkę, którą mieliśmy tam wcześniej, mieliśmy w innym pomieszczeniu. I tutaj, a nie, tu chyba byłem, czy nie? Dobra, sprawdźmy jeszcze tu.
Siema. No nie ma nikogo. Tak samo tutaj u góry też nikt nie siedzi. Chodźmy tutaj, w to miejsce dokładnie. Pójdziemy sobie do tej naszej rybki. No bo rybka już się nastała. Rybka, to już twój koniec. Sorry, byku. Trzymaj się. Kto to był? ZN Zik YouTube. <laughs> Ale miejscówkę to miałeś świetną. Może w tych skrzydłach się gdzieś pochowali. Wejdźmy tu do środka. Od tej drugiej strony. O właśnie, od tej, bo tu nas chyba nie... No i proszę, dobrze, dobrze, Leoś, ale świetna miejscowa. Sprawdźmy w drugim skrzydle, bo tutaj też się da, ale nie ma nikogo. Okazuje się, że zostało mi dokładnie 8 osób. Kogoś chyba wyrzuciło z gry, ale mamy 8 osób i ja nie mam pojęcia, gdzie oni mogą jeszcze być. No musimy bardzo dokładnie patrzeć. Bardzo dokładnie. Czy tutaj ktoś jest w tym... Nie. Ej, jak ktoś tu siedzi, to jest oszustem, wiecie o tym. Ej, poczekajcie. Nie mam pytań. Tutaj gdzieś się da jeszcze wejść? Już tu nic nie widać, ludzie! Jak ja mam tam zaglądnąć? Jest jeszcze jeden typ. Ja nie mam pytań! Czemu wy mi to zrobiliście? Ej, no nie wiem, czy ktoś tu jeszcze siedzi, czy nie. Dobra, odpuśćmy to. 6 ostatnich osób. W ogóle nie zaglądałem pod ten mostek. Pod ten mostek da się... No i proszę, mamy kaczuchę. <laughs> Zostało mi ostatnie 10 minut na ostatnie 6 osób. 5 osób. A ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie oni mogą być. W tych zgliszczach prawdopodobnie jeszcze. No tu się da jakoś, widzicie, wchodzić w to. Te palmy też musimy sprawdzać. No, robi się nieciekawie. Robi się nieciekawie. Nie, wydaje mi się, że ktoś tutaj jeszcze w tym siedzi. Że ktoś jeszcze tutaj jest. Tylko jak to sprawdzić? Dobra, nie ma nóg. Tutaj też nie ma nóg. Ludzie, tu nie... A czekajcie. O właśnie, tak to możemy sprawdzić, patrzcie się. Dobra, nikt nie dostał, nikogo tu nie ma. No mam nadzieję, że już tam nikogo nie ma, naprawdę mam taką nadzieję. Tu się da wejść. A, jakbym wiedział, to bym wchodził w to, a nie wiedziałem wcześniej. Ostatnie 4 osoby, proszę państwa. To się dzieje, być może znajdę wszystkich. Z drugiej strony nie ma nikogo. W tych oknach też mogą siedzieć, jasny gwincior. Okej, stwierdziłem, że... Ej, czekajcie, tu jest jeszcze ten samolot. Ej, nie, jakby ktoś się schował na tym samolocie, to by wygrał teraz grę, jakby ktoś tutaj był. Nie mam pytań po prostu. Ale nikogo tu nie ma chyba. Czekajcie, a w środku? Też nie ma. Ej, a tu do tych szyb tu się nie da wejść, a nie ma tam nikogo? Nie zbugowali tego jakoś? No! Bartolo, byku, <laughs> jaka kryjówka. Dobra, widzowie, zostały chyba 3 ostatnie, 2 albo 3, czekajcie, 6, 3 ostatnie osoby prawdopodobnie. I to naprawdę chłopaki mają 200 IQ miejscówki. A mi zostało 6 ostatnich minut.
5 minutes later.
Ej, 3 minuty, nie dam rady chyba, nie dam rady chyba, widzowie. Nie wiem, gdzie oni mogą jeszcze być, no ja już sprawdziłem wszystko. Tu może jeszcze gdzieś tak, o, tu, tu. Nie? No nie wiem, mam wrażenie, że ktoś tutaj jeszcze jest, no. Tak mi się wydaje, że ktoś jeszcze będzie tu. Tu nie ma, nie ma, no nikogo nie ma, no. No nie wiem, no jakbym się chował na palmie jakiejś, no jakbym to ja się chował, bym się chował na palmie, no ale nikt się nie schował na palmie. Ej, jakby się tutaj dało wejść, to ja bym po prostu...
No to by był ostatni chowany na moim kanale. Minuta 28, no proszę Rafał, znajdź. Ostatnia szansa. No jedną osobę, tylko jedną. Więcej nie chcę, jedną osobę przynajmniej chcę znaleźć jeszcze. 30 sekund! Chyba przegram, chyba nie dam rady. No nie. Chciałbym tylko jedną osobę jeszcze znaleźć, ale nikogo nie widzę. 10, 9, 8, 7, tu nie ma nikogo. Tu nóg jakoś nie widać. 4, 3, 2, 1. Dobra, przegrałem ten odcinek. Sprawdźmy, gdzie oni byli. Sprawdźmy, gdzie oni byli. Okej, widzowie, ja włączyłem niki. Tutaj jestem ja. I teraz tak, mamy tutaj dwie pierwsze osoby. Victini Royal. Gdzie on... No jak, ja wiedziałem, że ktoś się chowa w tych liściach, ale zobaczcie, jak ja go miałem znaleźć, jak on wygląda dokładnie tak samo jak to. Dobra, pierwsza osoba. O proszę, proszę, panie milordzie, panie, ja tu byłem, tutaj oszukista, pięknie, pięknie. A ostatnia osoba, czy to były dwie ostatnie osoby? Ej, widzowie, okazuje się, że to prawdopodobnie... A nie, co? Gdzie? Co? Walifi Pazi! No ty chyba sobie jaja robisz, gościu! Co to jest za kryjówka? Dobra, widzowie, ja jestem załamany. Wpadajcie na te odcinki, które tu widzicie. Jeśli chcecie kolejnego chowanego, klikajcie łapki. Pamiętajcie o moim kodzie Ewela i pamiętajcie, żeby zaznaczyć dzwoneczek na kanale. Trzymajcie się, piona!